Hej, siemano widzowie, ja jestem Woj tre x, ze mną jest Edzzi Games.
Siemano! Impreza.
Eee, czekajcie, sprawdzimy, czy się nagrywa. Nagrywa się. Ogólnie dzisiaj pokażę wam, jak pobrać Optifine'a do wersji jeden osiemnaście jeden, bądź jakiejś innej, bo to chyba nie ma różnicy.
Bądź jeden zero.
To nie ma, widzowie, różnicy.
Nie, Optifine nie ma wersji jeden.
Ogólnie jak mam... E, <laughs> jak wam ogólnie macie taki problem jak ja, że wam automatycznie nie pobiera. Więc wchodzimy sobie na Operę. Na przykład ja mam Operę G X. Polecam jeszcze wtyczkę DeFi, macie cashback. Polecam, jak robicie jakieś zakupki. Ja tak z dwóch złotych zrobiłem trzynaście. Mi zostało po zakupach dwa złote i mam teraz trzynaście, więc...
Sponsor?
Nie. E, może będzie kiedyś. A więc tak.
A jeszcze, jeszcze trzeba pamiętać, że i tak musicie Java pobrać.
E, tak, jak nie macie Java, nic nie zrobicie. Wchodzicie sobie na Optifine, wchodzicie w ten link na przykład, w tą, tą stronkę, wchodzimy na Downloads i nie klikamy Download, tylko Mirror. Teraz klikamy Download.
Ten link jest najlepszy.
<laughs> Jaki?
Upload X. Patrz. No za.
Dobra, zapisujemy.
No nie, bo teraz się już nie wyświetla.
No niestety, ale może się wyświetli. Ha!
Upload X.
<laughs>
Polecam ten link, widzowie.
Dobra.
No masz to pobrane.
Więc teraz robimy, widzowie. W sumie wyrzućmy sobie to tutaj. Yy, mamy Optifine'a.
Mhm, mhm. Tak, tak.
Zróbmy sobie
Tak, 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 dokładnie.
tak. I widzowie, teraz wchodzimy sobie, wpisujemy sobie tutaj C M D
Bo to za chwilę short będzie.
i wpisujemy, widzowie, C D desktop. Pyk. I teraz Java minus yy, jar. Teraz sobie bierzemy nazwę pliku.
Można z niej zmienić na łatwiejszą.
Tak. I teraz dajemy sobie tą nazwę. Kropka jar. Tam było, nie?
Tak.
I uwaga. Pyk. I dajecie install. Instaluje wam się.
No i tu wam się takie jakieś dziwne rzeczy wyświetlają.
A, i, ale jeszcze wam, widzowie, przypomnę, musicie na początku odpalić Minecrafta.
Tak, wersję jeden osiemnaście musicie.
W naszym przypadku trzeba jeden osiemnaście jeden, zapomnieliśmy o tym powiedzieć.
No.
My już mieliśmy odpaloną, bo ja już grałem na jeden osiemnaście jeden, więc...
Znowu zapomnieliśmy.
Ale teraz chociaż jest lepiej. Okej, no i mamy pobrane. Zaraz to sobie wyłączamy. To można usunąć. I wchodzimy sobie na Minecraft Launcher.
No jeżeli korzystacie z Lunar Clienta, generalnie nie polecam. Znaczy polecam, bo fajnie jest w ogóle wszystko pod P V P, ale nie widać bossbara. Jeżeli korzystacie z wersji jeden osiem, w wersji lunarowej, to tam automatycznie jest Optifine, tak tylko dopowiem.
I mamy... No i tutaj mamy już Optifine. Ogólnie tutaj mamy, mieliśmy już odpalone.
Eee, a więc robimy sobie tak. Graj.
Zwiększ RAM jeszcze może.
RAM. O właśnie, no.
No, jeszcze możecie się dowiedzieć, jak RAM zwiększyć.
I teraz yy, to było tu.
Tu, edytuj. Więcej opcji.
To ja mnie tego uciął.
I tutaj X M X pięć G.
I tu wpisujecie pięć G. Zapisz. Dajemy graj.
No więc nie polecam, jak ktoś ma osiem ramu, ale jak ktoś ma szesnaście lub więcej, to jak najbardziej.
No i teraz nam się jeszcze pobiera. Widzowie, to chwilkę zajmie. Nie będziemy nawet cięcia robić. Ogólnie widzowie, zapraszamy was, zapraszam was do Edzziego. U niego filmy są aktualnie codziennie. Zapraszam was na Pixel Hosta. Eee,
Z kodem Woj3x minus pięć procent do zakupu serwera.
jak chcecie sobie z ziomeczkami pograć czy coś, no to można pograć.
Ty ogarnijmy pakiet Woj3x. No generalnie tu sobie gadamy o takich rzeczach, które by były wycięte, ale jako że nie znam, no to sorry.
No, ale widzowie, tak. Myślę, że zrobię... A, już się też szybko pobiera, więc okej.
Ty, ale było sto, a teraz jest sześćdziesiąt.
No właśnie. Okej. Widzowie, również pamiętajcie o subskrybowaniu, komentowaniu, lajkujcie filmy, a także zapraszam was na kanał Duo, gdzie są streamy z Duo najczęściej.
Dokładnie tak.
No, ogólnie można wam to powiedzieć już. Już w poniedziałek najprawdopodobniej wystartuje
Nie najprawdopodobniej, tylko na sto procent.
wystartuje dwudziestoczterogodzinny stream. No i sobie teraz wchodzimy na singla, Create New World. Bierzemy sobie baz... Niech będzie. Niech będzie to creative. Create New World. Mogliśmy też dać nazwę jakąś Optifine czy coś, no. Dobra, widzowie, spokojnie, spokojnie.
Nie hejtujcie w komentarzach. Nagramy jak coś trzeci poradnik.
<laughs> Nagramy na nowy kanał, którego nie będzie już, bo na tym kanale.
Nagramy na długo.
Bo ten kanał naprawdę fajnie, fajnie, fajnie jest tutaj. Subki fajnie. Widzowie, subujecie. Mi się chce nagrywać.
No i pokaż im, że shadery działają. Jakiś tam włącz Extreme Shaders czy coś tam.
I teraz. O kurde.
<laughs> Ale moim świat.
O.
Dawaj jakiś tam Extreme Shaders.
Ta wyspa ucięta.
Nie, nie uciekł.
<laughs> Dobra, więc bierzemy.
Zmniejsz GUI może jeszcze tak na wszelki wypadek, czy tam nie.
Co to jest to Simulation Distance?
No po prostu jak daleko mają ci mechanizmy redstone'owe działać.
I widzowie, shaders. Ja mam complementary shaders. Yy...
No, które tu będą lagować. Test.
Tak?
jeden osiemnaście nie polecam generalnie. Znaczy polecam, ale na shaderach to chyba z R T X-em trzy tysiące sześćdziesiąt.
No dobra, może na tych shaderach to nie laguje, bo te shadery są fajne, optymalne.
I widzowie, mamy ładne shaderki, więc dzięki, że byliście.
No, ale generalnie spoko jest.
Trzymajcie się. E, pamiętajcie, subskrybujcie kanał. E, wbijamy dwadzieścia pięć subów do końca roku, a u Edzziego wbijamy trzysta subów do końca roku. Widzowie, wierzę w was.
Ile mamy dni? Pięć.
sześć.
Sześć.
dwudziesty piąty, sześć dni.
Nie uda się. Jest dwieście osiemdziesiąt cztery, wątpię się.
No to wbijamy dwieście dziewięćdziesiąt u Edzziego. Widzowie, zapraszam. I...
Są iron bloki? A nie, to dioryt.
Ale jest węgiel. No więc widzowie, mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Ehm, zapraszam.
Takiego poradnika nie znajdziecie na YouTubie.
Zapraszam na streama. W sumie zapraszamy. O, Iron Block.
Wiem, no, no, no może nawet w sumie już jest zaplanowany, może w opisie. Może jak wy ten film oglądacie, to nawet w opisie macie link do zaplanowanego streamu.
E, tak, ogólnie film będzie dzisiaj, ale dzisiaj, czyli dwudziestego piątego lub dwudziestego szóstego, czyli dzisiaj albo jutro. Ale zobaczymy jeszcze. Może wrzucimy teraz, od razu. Więc wesołych świąt, widzowie, ogólnie.
Wesołych świąt, widzowie, smaczne, znaczy napiszcie w komentarzach, czy jakiego, jaką rybę jedli, a nie, bo, a tak, bo to od ryby. Jaką rybę jedliście generalnie, no.
Tak. I dziękujemy, że byliście. Wesołych świąt, zdrówka. I w nowym roku mamy dużo projektów do zrealizowania, więc wyczekujcie, subskrybujcie, widzowie. Zapraszamy. I dziękuję, że byliście. Trzymajcie się. Cześć. Wesołych świąt.